Nostalgia to tak słowem wstępu, ale zaraz to rozwiniemy. Zastanówmy się, jaki jest najlepszy dodatek do World of Warcraft. Chwila namysłu. No i większość zapewne wybrała TBC albo WotLK. Jeśli jest to inny dodatek, to nie ma nic w tym złego, chodzi po prostu o to, iż większość ludzi wybierze te dwa dodatki. Oczywiście to pytanie dotyczyło też mnie i moja odpowiedź to Wrath of the Lich King. Naturalnie. Był to czas, gdy gra nabrała wyższy poziom, zacząłem rajdować, nauczyłem się grać i zrozumiałem wiele rzeczy, które wcześniej były dla mnie po prostu zagadką. Northrend, ach, ten po prostu klimat, pierwszy raz, gdy wpływało się właśnie na Howling Fjord, wszystko było wręcz po prostu idealne. Cały dodatek bardzo pozytywnie mi się kojarzy. Ilość graczy w tym dodatku mówi też sama za siebie. No, w WoWie od tamtej pory nie było nigdy takich liczb grających, więc coś po prostu rzeczywiście tam było dobrego. Ale czy kiedykolwiek miano najlepszego dodatku obejmie inny dodatek? Tak, aby do Świętej Trójcy Vanilla, TBC i Wrath of the Lich King dołączył inny, równie legendarny dodatek. Czy jest to jeszcze możliwe, aby mainstream i ogół ludzi uznał jakiś dodatek za dobry? Nie, że ktoś mi powie, jakaś tam mała grupa, że Mists of Pandaria była dobra, bo ja też uważam ten dodatek za dobry, ale to nie jest uznawane za ogół graczy jako coś naprawdę super. Według wielu ankiet oraz ogólnej opinii graczy właśnie wspomniane dodatki The Burning Crusade i Wrath of the Lich King są wychwalane ponad niebiosa i są obiektem wzdychań wielu graczy. Powodów jest wiele, bo gra była bardziej wymagająca, miała lepszy klimat, jakoś utrzymywała moją uwagę i tak dalej, i tak dalej. Lecz wraz z kolejnymi odsłonami gier po Wrath of the Lich King jakoś wszystko zaczęło się psuć. Często mówi się, że WoW skończył się na Wrath of the Lich King albo WoW umarł wraz z Arthasem. Kolejne dodatki miały nieco inne podejście, tym samym stając się bardziej przystępne, a zarazem odpychając wielu istniejących aktualnie w grze graczy. Cataclysm było za łatwe w późniejszych etapach gry i nudne, z małym contentem i nie miało klimatu. Mists of Pandaria, o mój Boże, przecież to pandy są, to nie Warcraft. Warlords of Draenor ma bardzo fajny klimacik, ale wykonanie kiepskie. I w ten sposób gracze utwardzeni w przekonaniu, że gra kończy się na WotLK, notorycznie otrzymywali powody, by tych kolejnych dodatków po prostu nie lubić. I ja się nie dziwię, szczerze mówiąc. Wtedy po coraz to kolejnych failach ekspansji prywatne serwery nabrały nowego znaczenia. Nie były to już serwery, gdzie można tylko pograć za free, ale główną częścią stało się to, że można pograć sobie na swoim ulubionym dodatku, tym samym jeszcze bardziej zamykając się na to, co Blizzard wypuszczał dalej. Stąd też ostatnio duża presja spowodowana serwerem Nostalrius, hostującym serwer z klasyczną wersją gry, by po prostu Blizzard zrobił coś w tym kierunku. Ludzie chcą grać w starego, dobrego Warcrafta.
I nie chcę, aby ten film przerodził się w dyskusję o prywatnych serwerach, lecz jest to właśnie ważny punkt w tym filmie. No alby ktoś sobie nie pomyślał, że narzekam na prywaciaki albo na ludzi, bo lubią ten dodatek, to zadam pytanie, czy to, że ktoś lubi The Burning Crusade i Wrath of the Lich King i nie lubi niczego innego, to coś złego? No absolutnie nie. No, każdy ma swoje preferencje i nie zabronię nikomu w życiu się dobrze bawić. Te dodatki zasłużyły sobie na miano legendarnych swoją jakością, ale dużą częścią popularności tych dodatków i uznawania je za najlepsze jest to, że jest wcześniej wspomniana nostalgia. Tak jak mówiłem, jest to Dlaczego? Człowiek ma to do siebie, że bardzo często zapamiętuje rzeczy pozytywne, a te negatywne cechy gdzieś tam się jakoś zacierają. Przez lata wiele gier zapamiętujemy jako przykładowo ładne, a po odpaleniu takiego PlayStation 1 i jakiejś gry okazuje się, że cholera, ale to brzydkie. No, nadal się dobrze bawimy, ale zapamiętaliśmy tę grę nieco inaczej pod względem wizualnym. Ja mam tak z wieloma grami i zapewne wy też gdzieś tam znajdziecie jakieś przykłady gier, które w pamięci wyglądają naprawdę ładnie, ale po latach, gdybyście odpalili tą grę, okazałoby się, że jest to po prostu no, coś brzydkiego, a mechaniki się zestarzały i tak dalej, i tak dalej. I to samo tyczy się też World of Warcraft, gdzie wspomina się te rajdy, jak ubieraliśmy swoją postać, jak kończyliśmy instancję albo levelowaliśmy, ale na przykład nie pamiętamy o tym, że jakaś klasa była bezużyteczna, nie wiem, jakiś Balance Druid czy Demonology Warlock podczas TBC, że levelowało się bardzo długo i biada ci, jeśli byłeś casterem, że aby przejść na instancję szukałeś ludzi godzinami i tak dalej, i tak dalej, więc tych powodów, dla których ten dodatek jest, no powiedziałbym, nieprzystępny i niefajny, jest też wiele, tylko o tym tak naprawdę nie pamiętamy albo po prostu staramy się też o tym nie myśleć. Więc wiele negatywnych rzeczy kryje się gdzieś tam pośród ochów i achów w stronę starszych ekspansji. Uwierzcie mi, że bardzo trudno jest mi robić ten odcinek, ponieważ nie chcę oczywiście tutaj naruszyć tego, że ktoś lubi te dodatki i że gdzieś tutaj znowu babram się w tych prywatnych serwerach. Nie chcę właśnie o tych rzeczach wspominać, natomiast ostatnio miałem właśnie taką dosyć rozbudowaną wypowiedź na temat nowego dodatku. No i w międzyczasie ludzie i tak gdzieś tam powiedzieli, że WotLK i The Burning Crusade było najlepsze. Legion w tym momencie, nawiązując do najnowszego dodatku, zyskuje w moim mniemaniu bardzo dużo i powoli, powoli wspina się po tej drabince i jeżeli ten trend będzie się utrzymywał, to ten dodatek według mnie będzie najlepszym dodatkiem, jaki kiedykolwiek powstał. Niedługo na BlizzConie pojawią się kolejne informacje odnośnie patchy, więc podoba mi się stabilność tego kontentu, który nie dość, że się pojawia regularnie, to na dodatek jest bardzo porządny.
Oczywiście zobaczymy, jak to będzie pod sam koniec dodatku, nie mnie teraz oceniać, ale tak jak już mówiłem, powoli, powoli się wspina i jeżeli to utrzyma, to będzie naprawdę coś świetnego. Ale czy taki Legion, pomimo tego, że wszystko będzie dopięte na ostatni guzik, że wszystko będzie zrobione idealnie i że gracze będą zadowoleni, graczy przybędzie do gry, czy on wtedy będzie w stanie przebić się do tego i czy gracze będą w stanie powiedzieć: hej, słuchajcie, Legion jest najlepszym dodatkiem, jest lepszy niż TBC i jest lepszy niż Wrath of the Lich King? Szczerze mówiąc, będzie trudno, ponieważ to, co mówiłem wcześniej, wielu graczy jest po prostu nastawionych, że to są najlepsze dodatki, to jest Warcraft, a wszystko inne po prostu jest złe. Tym samym grając na prywatnych serwerach, nasilając właśnie to uczucie, że to jest coś najlepszego. I mówię, nie jest tutaj nic z tym złego, że ktoś uważa tamte dodatki za najlepsze, bo ja nie będę wam mówił, że Legion jest lepszy i macie grać w Legion. Tylko po prostu, jeżeli chodzi o struktury, ostatnio właśnie też wdałem się w rozmowę z widzami, gdzie mówiłem, że tak naprawdę w Legionie mamy wszystko to, co było w poprzednich dodatkach, a nawet niektórych rzeczy jest więcej oraz są na przykład lepiej zrobione. Więc tak sobie po prostu na przykładzie Wrath of the Lich King, gdzie to, co mówiłem wcześniej, jest to dodatek, gdzie zacząłem rajdować, miałem swoją gildię dedykowaną, rajdowałem każdego wieczoru, przynajmniej starałem się rajdować i starałem się grać bardzo dobrze, no i gra mnie wtedy chyba najbardziej wciągnęła. Ale tak jak sobie zaczynam przypominać tak naprawdę, to poza tymi chmurkami nostalgii, gdzie rajdowałem sobie Ulduar, później jakiś tam Koloseum, Naxxramas, no to mówię tutaj w nie tej kolejności, co trzeba, ale progresując te wszystkie rajdy, robiąc instancje, zakrywa się gdzieś to, że w którymś momencie te instancje stały się strasznie po prostu łatwe. Przez nie się po prostu przechodziło, mając gear niesamowity i przechodziło się z przysłowiowym palcem w dupie, gdzie one nie miały wartości poza tym, że były te jakieś badge. No były tam systemy, które były fajne, natomiast długoterminowość tego kontentu była mała. Jeżeli chciałem sam sobie wyskoczyć i coś porobić, no to miałem do wyboru jakieś tam parę daily questów, które były zawsze te same, zawsze się powtarzały i mogłem je zrobić w Icecrown Citadel i tak dalej, ale większość też swojego czasu spędzałem gdzieś w mieście, stojąc, chodząc, biegając, tu gdzieś może coś zrobiłem, może polazłem sobie na jakiś PvP, BG i szczerze mówiąc, jakbym teraz miał grać we Wrath of the Lich King, to szczerze mówiąc bardzo bym się nudził. Gdzie w aktualnym dodatku, no pamiętajcie, że to jest też chwilowe, później to jakoś ocenimy. Na tę chwilę po prostu mogę powiedzieć, że no jest dużo do roboty. Chcesz porobić sobie coś solo? Możesz pójść sobie na World Questy, które cały czas ci się gdzieś tam pojawiają. Masz do wyboru, co tak naprawdę chcesz. Chcesz zdobyć trochę gearu? Proszę bardzo, nawet jeżeli World Quest będzie oferował gorszy item level niż aktualny masz na sobie, to jest możliwość, że coś się zboostuje, zrobisz tego questa, dostaniesz socketa, dostaniesz jakiś lepszy przedmiot, bo się zboostuje item level i tak dalej.
Jeżeli chodzi o trudność tych dodatków, no to rzeczywiście ten podstawowy poziom gry w Legionie jest mniejszy. No nie jest to aż tak trudne jak kiedyś, levelowanie myślę, że każdy będzie w stanie sobie gdzieś tutaj powoli przelewelować, natomiast moim zdaniem to levelowanie i ogólny poziom troszeczkę wzrósł, ale tylko tak leciutko. Jeżeli jesteście fanami tej rozgrywki takiej hardkorowej, to nic nie stoi wam na przeszkodzie, aby wskoczyć sobie na Mythic Plus, czyli nowy tryb robienia instancji, który jest po prostu niczym innym jak troszeczkę riftami z Diablo, gdzie wraz z kolejnymi instancjami, z lepszymi kluczami, które zdobywacie na tej instancje, macie coraz trudniejszy poziom trudności. I taka osoba, która gra na TBC albo na nie, no dobra, uznajmy na TBC, która mówi do mnie, że ej, ale heroiki są takie trudne. Polecam wam wejść na Legion i zobaczyć, jak wygląda mityczna instancja na levelu plus 6, plus 7, plus 8. I wtedy zobaczycie, co to jest naprawdę trudność. Ale jakiś raid jest trudny. No to zapraszam was na mityczną wersję rajdu Emerald Nightmare, który też nie jest aż taki po prostu łatwy. No wiadomo, jakby w The Burning Crusade i tak dalej często bossy padały po iluś tam tygodniach od wyjścia. Natomiast dużą częścią tak naprawdę trudności gry w starszych dodatkach było to, że nasze klasy nie były przystosowane do takiego szeroko rozumianego rajdowania. O co mi tutaj chodzi? Duża część specjalizacji była bezużyteczna i jakby to wszystko było zrobione takie, nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, jakby to takie, wiecie, było taka zrobione, taka szopka z desek i po prostu poprzybijane gwoździe tak po prostu i ta cała chata się po prostu tak trzęsie i skrzeczy i w ten sposób wyobrażam sobie właśnie klasy, jak to wyglądało. Po prostu klasy były clunky. Stojąc tak naprawdę albo patrząc na jakieś różnego rodzaju filmy na YouTubach, gdzie mamy właśnie jakieś rajdowanie z The Burning Crusade, mamy po prostu milion umiejętności, które zadają jakieś tam obrażenia, ale no nie jest to nic jakiegoś takiego mega, mega, więc tą trudnością też było to, że te klasy po prostu nie były zrobione tak jak teraz, gdzie każda klasa no, ma gdzieś tam jakąś swoje umiejętności, z tych umiejętności korzysta i w miarę jak używamy tych umiejętności, w ten sposób mamy ten DPS zapewniony, tak? Więc teoretycznie mamy to, co było w The Burning Crusade. Mamy rajdy, które są świetne, bo są świetne, ponieważ wydaje mi się, że te walki, które znajdują się w nowych dodatkach, są bardziej interesujące i bardziej zabawne niż te kiedyś, gdzie stało się i była jedna czy dwie mechaniki na krzyż. Oczywiście zaraz ktoś może mnie zwyzywać, że ej, ty nie rajdowałeś, ja teraz gram i ja wiem, że to takie trudne. Jest boss, który chyba się nazywał M'uru, który też gdzieś tam był pain in the ass i tak dalej. Natomiast no mamy rajdy, są dobre, są dobre. Mamy jakieś tam daily questy, które są lepsze? Tak, daily questy są o wiele, wiele lepsze niż to, co oferuje The Burning Crusade czy właśnie Wrath of the Lich King. Jeżeli chodzi o instancje, to też są o wiele, wiele lepsze, moim zdaniem, To też możecie sobie gdzieś tam dopasować, niż te ze starszej ekspansji, chociażby dlatego, że można wybrać sobie jakikolwiek poziom trudności chcecie, a nawet jeżeli chcecie, żeby te instancje były cały czas aktualne, robicie po prostu, robicie właśnie nic innego jak Mythic Plusy. I w ten sposób zamiast na przykład rajdować, macie więcej dostępu do giru. Jeżeli ktoś lubi, powiedzmy, pięcioosobowy content, proszę bardzo, ma pięcioosobowy content, może robić Mythic Plusy i może być prawie tak samo dobry jak ludzie, którzy rajdują hardkorowo. Więc no, jest więcej rzeczy do ogarnięcia tak naprawdę. No ale odpowiadając sobie na pytanie, czy rzeczywiście uda się kiedyś uznać jakiś inny dodatek za legendarny przez mainstream i ludzie, którzy mówią, że TBC i ROT najlepsi, będą w stanie kiedyś powiedzieć, że Legion jest najlepszy? Pożyjemy, zobaczymy. Z dużą nadzieją i z zaciśniętymi tutaj kciukami, trzymając je, liczę na to, że Legion dalej będzie tak, jak teraz wygląda. Będzie może nawet jeszcze lepszy i w ten sposób będę z czystym sumieniem mógł powiedzieć, że to jest najlepszy dodatek i szczerze mówiąc, będę wtedy troszeczkę smutny z tego powodu, że ludzie, którzy teraz siedzą i grają w The Burning Crusade albo w Wrath of the Lich King, nie będą w stanie doświadczyć tak pięknego wydarzenia, jakim jest właśnie Legion, bo no, trzeba przyznać, że jest to coś świetnego. No ale żeby nie było tutaj za słodko, oczywiście kończymy już ten odcinek. Chciałem Was zaprosić jak najbardziej do sekcji z komentarzami, gdzie możemy sobie na ten temat porozmawiać. Jeżeli pierdzieliłem głupoty, a pewnie znajdą się takie osoby, które na upór po prostu będą musiały mi wcisnąć to, że pierdzielę głupoty. No, zapraszam Was oczywiście do tej dyskusji. Ocencie film, jeżeli Wam się podobał, łapką w górę, jeżeli się nie podobał, łapką w dół. No i zostawcie te oceny, byłbym bardzo wdzięczny i zobaczymy się gdzieś tam w komentarzach. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa, cześć!